Witamy na kanale Potężnej Modlitwy. Dziś mamy szczególną modlitwę, aby przynieść pokój, nadzieję i siłę tym, którzy tego potrzebują. Podziel się tą modlitwą z kimś, kto potrzebuje cudu. Subskrybuj kanał i zostaw lajka, aby nas wesprzeć. Umacniajmy razem naszą wiarę. Potężna modlitwa o otrzymanie cudu. Ojcze Niebieski, nieskończone źródło miłości i współczucia, wołam o Twoją obecność w tym czasie. Moje serce szuka Twojego oblicza, Twojego wsparcia i Twojej boskiej pomocy. Wiem, że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych i z wiarą przychodzę, wierząc w Twoją cudowną moc i Twoje nieskończone miłosierdzie. Umiłowany Ojcze, stoję przed Tobą z głęboką potrzebą, z prośbą, która być może w oczach ludzkich wydaje się niemożliwa. Ale Ty, Panie, jesteś Bogiem tego, co niemożliwe. I z tą wiarą przychodzę do Ciebie. Wiem, że moje wołanie dociera do Twoich uszu i że Pan pochyla się, aby wysłuchać szczere modlitwy Twoich dzieci. W tej chwili oddaję w Twoje ręce moje troski, moje wyzwania i moją konkretną prośbę o cud w tej chwili. Wyznaj, czego potrzebujesz ze szczerością i wiarą. Wyznaję, Panie, że są chwile zwątpienia, kiedy strach i niepokój próbują zawładnąć moim sercem. Ale proszę Cię, wzmocnij moją wiarę, zwiększ moje zaufanie do Ciebie, abym mimo okoliczności zawsze pamiętał, że Twoja moc jest większa niż wszelkie przeszkody i że Twoja miłość do mnie nigdy nie zawodzi. Panie Jezu, rozpoznaję, że będąc na ziemi, dokonałeś wielu cudów. Uzdrawiałeś chorych, przywracałeś wzrok niewidomym, przywracałeś życie tym, którzy zaginęli, a jednym dotykiem przemieniłeś rzeczywistość wielu ludzi. I dzisiaj wierzę, że Pan jest ten sam wczoraj, dziś i na wieki. Wciąż dokonujesz cudów. I błagam Cię, abyś także i w moim życiu dokonał cudu. Pomóż mi, Panie, mieć serce pokorne i wdzięczne, abym, czekając na Twoje działanie, mógł odpocząć w Twoim pokoju, wiedząc, że troszczysz się o mnie z miłością. Naucz mnie cierpliwości i zrozumienia, że Twój czas jest doskonały i że każda chwila mojego życia jest pod Twoją suwerenną kontrolą. Poddaję się Twojej woli, bo wiem, że Twoje plany są większe i lepsze niż wszystko, co mogę sobie wyobrazić. Panie, oddaję wszystkie moje lęki, niepewność i zmartwienia. Weź każdy szczegół mojego życia w swoje ręce. Niech Twoja wola wypełnia się w moim życiu i niech Cię wysławiam nie tylko wtedy, gdy dzieje się cud, ale na każdym etapie tej podróży. Niech każdy dzień będzie okazją do zobaczenia Twojej dobroci, Twojej wierności i Twojej przemieniającej miłości. Boże mój, udziel mi łaski bycia świadkiem Twojego dzieła w moim życiu.
Chcę Cię wywyższać, głosić Twoją dobroć i wysławiać Twoje imię nie tylko po to, aby otrzymać błogosławieństwo, ale także po to, aby wszyscy wokół mnie mogli zobaczyć, że jesteś Bogiem potężnym i wiernym, i że dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. I niech moje serce będzie za wszystko pełne wdzięczności, bo jeszcze zanim zobaczę cud, ufam, że Pan już działa. Wysławiam Cię za Twoje miłosierdzie, dziękuję Ci za Twoją dobroć i oddaję się całkowicie Tobie, wiedząc, że Ty masz kontrolę. W imię Jezusa, który przyszedł na świat, aby nas nauczyć żyć wiarą i zaufaniem Tobie, modlę się i dziękuję. Amen.